Dzisiaj wizyta w Bastei, magicznym miejscu w Szwajcarii Saksońskiej w Niemczech niedaleko granicy z Polską. Znajduje się tutaj słynny most i zamek Neurathen, które w połączeniu tworzą niesamowite widoki i krajobraz skalnego miasta. Most Bastei w Saksonii Szwajcarskiej to jedno z najbardziej spektakularnych miejsc w Parku Narodowym Saksońskiej Szwajcarii, położonym w Niemczech nad rzeką Łabą. Jest to grupa skalna z imponującymi pionowymi ścianami, które sięgają ponad dwustu metrów wysokości. Na szczycie Bastei znajdują się most skalny i ruiny średniowiecznego zamku Neurathen, który był niegdyś potężną twierdzą obronną. Most Bastei jest symbolem Szwajcarii Saksońskiej. Bastei to również jedna z najbardziej znanych i najczęściej fotografowanych atrakcji saskiej Szwajcarii. Z góry roztacza się zapierający dech w piersiach widok na malowniczy krajobraz Gór Połabskich, okoliczne skały, wąwozy, Dolinę Łaby oraz twierdzę Königstein. Twierdzę odwiedziłem już wcześniej, a link do filmu z tej wizyty macie na ekranie. Most Bastei jest nie tylko atrakcją przyrodniczą, ale także historyczną i kulturalną. Zamek Neurathen był jednym z największych i najpotężniejszych zamków obronnych w regionie, który służył jako schronienie dla rycerzy i okolicznych mieszkańców przed najazdami wrogów. Aby połączyć zamek z sąsiednimi skałami, w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku wybudowano drewniany most, który w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku zastąpiono kamiennym mostem o długości siedemdziesięciu sześciu i pół metra. Zamek został zniszczony podczas wojny trzydziestoletniej i pozostały po nim tylko fundamenty i fragmenty murów.
Bastei było również miejscem inspiracji dla wielu artystów, zwłaszcza malarzy i pisarzy romantycznych, którzy zachwycali się surowym pięknem krajobrazu. Wśród nich byli Caspar David Friedrich, Ludwig Richter czy Karol May. Ścieżka malarzy Malerweg to popularny szlak turystyczny, który prowadzi przez Bastei i inne malownicze zakątki Parku Narodowego. Bastei to miejsce, które warto odwiedzić podczas pobytu w Szwajcarii Saksońskiej. Jest to niezapomniane doświadczenie, które pozwala poczuć się jak w bajce lub na planie filmowym. Bastei to dowód na to, że natura potrafi tworzyć cuda, które zachwycają ludzi od wieków. Z Bastei przez miejscowości Rathmannsdorf i Bad Schandau udaję się w kierunku granicy niemiecko-czeskiej do Hrenska i dalej do miejscowości Labska Strań, aby dotrzeć do punktu widokowego Belvedere. Dotarcie tam zajmie mi niecałą godzinę drogi wzdłuż malowniczego kanionu Łaby. Na kanale możecie obejrzeć kilka innych filmów z miejsc zlokalizowanych nad Łabą. Jedną z fajniejszych atrakcji w Bad Schandau jest przejażdżka zabytkowym tramwajem wąskotorowym, którego trasa biegnie w dolinie rzeki Kirnitzsch. Co ciekawe, jest to jedyny na świecie tramwaj elektryczny, który posiada pozwolenie na wjazd na teren Parku Narodowego. W Bad Schandau znajduje się również bardzo ładny rynek z gotyckim kościołem świętego Jana. Kolejnym bardzo przyjemnym miejscem na spacer w Bad Schandau jest promenada wzdłuż Łaby. W miasteczku znajduje się też fenomenalna, pięćdziesięciometrowa historyczna winda. Właśnie ją widać po lewej stronie drogi. Powstała ona w tysiąc dziewięćset piątym roku i z założenia miała łączyć Bad Schandau z dzielnicą Ostrau.
Dzisiaj jest to przede wszystkim punkt widokowy, z którego podobno można obserwować niesamowitą panoramę na Dolinę Łaby. Wjazd na górę wcale nie musi się skończyć tylko na podziwianiu widoczków, bo dalej prowadzi kilka szlaków turystycznych. Łaba to rzeka w Niemczech i Czechach o długości tysiąc sto sześćdziesiąt pięć kilometrów i powierzchni dorzecza sto czterdzieści cztery tysiące pięćdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych. Ma źródła w Karkonoszach na południe od Łabskiego Szczytu, na wysokości tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza, w pobliżu polskiej granicy. Uchodzi do Zatoki Helgolandzkiej Morza Północnego w okolicach Cuxhaven. Jest największą rzeką Czech oraz jedną z większych europejskich rzek i rzecznych szlaków komunikacyjno-transportowych. Tajemniczy świat z krystalicznie czystą wodą, wysokimi ścianami skalnymi porośniętymi mchem i anielski spokój. Takie są wąwozy w okolicach Chrzęska. To malownicze miasteczko z domkami otoczonymi ogródkami jest bramą do Parku Narodowego Czeska Szwajcaria i jednocześnie miejscem, gdzie rzeka Łaba opuszcza Republikę Czeską. Wioska Chrzęsko jest najlepszym miejscem, z którego można wyruszyć po oznaczonych trasach na odkrycie przepięknej przyrody tego Parku Narodowego. Wycieczkę do bajkowej krainy czeskiej Szwajcarii można uprzyjemnić sobie płynąc kanionem przejrzyście czystej rzeki Kamienicy, ograniczonej ścianami skalnymi o wysokości nawet sto pięćdziesiąt metrów. Dostępne dla zwiedzających są trzy wąwozy. Dwa odcinki można tylko przepłynąć łódką. Przewoźnik może Was przewieźć najpierw przez dziki przełom, gdzie zapozna Was z żywymi i skamieniałymi mieszkańcami otaczających ścian, a potem przełomem Edmunda, gdzie nad waszymi głowami popłynie niespodziewanie wodospad. Wąwóz Edmunda już odwiedziłem wcześniej, a relacje z niego znajdziecie w linku powyżej. Kanion Łaby jest jednym z czołowych miejsc do zobaczenia w czeskiej Szwajcarii. Znajduje się nad nim wiele punktów widokowych. Belvedere jest najstarszym z nich i uważany jest za jeden z piękniejszych w czeskiej Szwajcarii.
Miejsce to zagospodarował w tysiąc siedemset jedenastym roku ówczesny właściciel większości okolicznych terenów, Franciszek Karel Klary Aldringen. Pierwotnie nie był to punkt widokowy. W zamierzeniu miało to być romantyczne miejsce koncertów, do którego szlachta i jej goście przybywali powozami z siedziby właściciela, dworu i zamku w Bynowcu. Sam Belvedere został wybudowany jako wielopoziomowy taras na pionowej skale wznoszącej się nad rzeką. Schodkowy taras został zbudowany w tysiąc dziewięćset jedenastym roku i służył jako miejsce koncertów. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku znajduje się tu także hotel Belvedere i letni pałac szlachecki. Pora na główny punkt programu, czyli podziwianie widoków na płynącą sto pięćdziesiąt metrów niżej Łabę, przepiękne otoczenie skalne przełomu rzeki i leżącą w dole miejscowość Dolni Żleb. W porównaniu do Bastei zdecydowanie jest to dzisiaj znacznie spokojniejsze miejsce bez tłumów turystów. Jeżeli spodobały się Wam dzisiejsze widoki, to zapraszam na inne moje filmy z saksońskiej i czeskiej Szwajcarii, w których zabiorę Was w jeszcze wiele innych fascynujących miejsc.